Cześć, jestem Albatros, a to jest drugi odcinek z naszych przygód z serwera Minecraft Peterleo.
Peterleo.
Tak.
I witam wszystkich, to ja, jeden Peterleo.
Oczywiście tu już mamy niegotowy domek. Postanowiliśmy dokończyć w drugim odcinku. I tak.
Dobra, ja idę po... Dobra, ja mam piecyk, bo wziąłem właśnie piecyk. Bo że oczywiście kretynie zapomniałeś o piecyku.
W tym odcinku się nie przeklina.
Wybacz. I mam 11 węgla, to ci tu rzucę 6 węgla. Na 4 rób te okna, nie na 2.
Tak.
Na 4.
Ale co?
Okna na 4.
Czemu?
Lepiej będzie wyglądać, przynajmniej będzie więcej widać.
No to kurde na 5 i już.
Nie. Oj!
Ups. Co to było?
Nie machaj głową, kurde, jak pijany człowiek.
Kurde, gdzie ja...
Mamy pijane...
<laughs> O, jest piecyk. Iluzja. O, źle budujesz. Poczekaj. No źle. Aha, bo ty sufit, dobra. Spoko.
Deklu miał być na ten. O, miałem lega. Albo myszka mi się zaczyna tnąć.
Dobra, rób ten dom, ja ci tu dam materiały.
Ja tu mam materiały, ty mi nie dawaj tych swoich szajsowatych materiałów z lumpeksów.
Ja idę do tej jaskini.
Kurde, czym ja to robię? No cholery.
No właśnie.
O, tu elegancko. O, głupia myszka.
Ja tu nie zbadana jaskinia, ale... Let me... Ej, no to wszystko, lol. Jaka mała. Dobra, teraz tam w głąb idę. Ty, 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 ty. O kurde.
Co?
Targeta katastrofa.
Tragiczna katastrofa?
Nie, tylko za mało tego.
Węgla? Czy pochodni?
Pochodni.
Ja mam dwie pochodnie w sobie.
Ile masz węgla?
5 jeszcze, co?
Jakie duże okna, Jezus Maria.
Czy będziesz więcej widział? No nie przez takie kurde maciupeńkie okienka, kurde.
No racja, to nie ma być bunkier.
No. Masz tu 5 drewna, jeszcze 2 pochodnie.
O, dzięki. Właśnie,
Ja se przetopię metal, bo mam metalek złap.
a ja ten postawię tutaj.
No właśnie. O właśnie, zrobi się też drzwi.
Raz, dwa, trzy. No. Tu dwie pochodnie. Tu się patyki da. No i teraz mamy na zwiedzanie jaskini. Tak, tak. Nie, tak.
Ile masz drewna przy sobie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz sprawdzę. Desek tylko. Mam 32. Serio, 32.
32 deski.
No. A co?
Dobra, tak się pytam, bo no będą mi potrzebne, ale dobra, możesz dać.
Potrzebne ci? No fajnie, jak ja już jestem w jaskini, no ale dobra. Wrócę się.
A to blisko, dobra, to ja się tam zaraz przyjdę do ciebie.
<laughs> Nie mogę.
O, fuck, dobra, nie tutaj.
Dobra, starczy ci?
Au! Au, trochę to bolało.
Czekaj, to... Czekaj, dam ci...
Ała! Moje kolano, kurde!
Dam ci 8.
Dobra. Kurna moje kolano, moje kurna kolano.
Jezus Maria, co ty masz z tym kolanem?
No kurde co? Wypadek kurde... Przez kurde głupią... Nie powiem przez co kurde. Przez jedno głupie zwierzę. A drugie to kurde teraz zleciałem.
Twój mały pies jest taki silny?
Nie, chodziło mi o...
Niewiarygodne.
Nie, chodziło mi o tą szaloną krowę. Pamiętasz tą szaloną krowę?
No, pamiętam.
No i o tą właśnie szaloną krowę mi chodziło. Bo mnie trochę staranowała.
A... O kurde. Ja nie mogę. No. Nie wiem, suro jakieś będą. Dupa, nic nie ma.
Dupa, ja świeczkę zgaś.
<laughs>
Tyle powiedzieć można.
No. Dobra, robi się noc. Ja szukam owiec, żeby ten... A masz coś żelaza?
No właśnie poszłem wytopić żelazo, mam 4 żelaza.
Ej, to weź zrób nożyce.
Spoko.
Ja poszukam tutaj na szybko owiec.
Owce to ja chyba widziałem, ale to nie wiem gdzie. Dać ci nożyczki?
No, no, daj. Daj.
Masz.
Ty tu domkiem się zajmuj, a ja idę szukać owiec do mielenia.
A ja idę szybko piasek wykopać.
Nie, nie. No, ale kurde, nie do mielenia, tylko...
Szybko, szybko, szybko po piasek, szybciutko po piasek.
O rany. Tak. Tutaj, tutaj. Mhm. Dobra, jest zbyt ciemno.
Jest tak ciemno, jak nie powiem gdzie. Weź ty masz jeszcze pochodnie.
Uwaga!
Pochodnie ci jeszcze zostały, tak z ciekawości.
No, no, no. Dobra.
O kurde, szkielet. O fuck.
Ty już? Ty, to.
No szkielet mi właśnie wyleciał.
Ja nie mogę, to ja wracam szybko, szybko, szybko.
Szybko robimy, no mieczyk.
Ja nie mogę, ja mieczyk mam.
Ja mam też mieczyk, ale żelazny teraz.
Ej, widzę szkieleta.
O! O kurde, zaraz zetnę. Mam tylko 3 serduszka.
Ja nie mogę, ja nie mogę.
O kurde, drugi.
Drugi, drugi, drugi. Nie, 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 nie.
Dobra, padłem.
Dobra, szybko te dziury, szybko te dziury.
Wait for me, wait for me.
Kurde,
Czekaj, mamy 3 szkła.
szybko te dziury zostawiam. Dobra, 3.
Szybko, szkło, dawać szkło, szybko.
Kurde, ja nie mogę.
Szybciej się wytapie szkło. Szybciej!
Ja nie mogę. O kurde.
Dobra, dupa, robi to ziemią.
Ej, chyba zbliża się creeper.
Cholipa z tym. Ty mi nawet nie mów o creeperze. Ty mi nawet nie mów o tej ciama idzie.
A nie, to kaktus tam. Jezu, ja tu trochę...
Trochę dziwnie, wiem. Masz patyki?
No mam, poczekaj.
To daj parę patyków.
Masz.
Czekaj, ty wziąłeś czy ja? Ty wziąłeś. Nie no, powiem ci, ten skiny, co mam na tym, na teksturpaku, to fajnie jest.
Ja nie mogę.
Trochę tak wyglądasz jak żołnierz.
No. Dobra. To widzimy się...
Patrz, Zdzisiu z klanu! Zdzisiu!
<laughs> No. To widzimy się jutro rano.
Chyba w następnym odcinku.
Nie w następnym odcinku, bo zostało jeszcze.
A no właśnie, to do rano.
No, widzimy się rano.
To...
Pa.
No, na razie.
Do zobaczenia na chwilkę. Witamy po krótkiej przerwie.
Mieliśmy bardzo dziwną i to bardzo, bardzo dziwną noc. Do tego jak zaczął być ranek, już mieliśmy w cholerę creeperów teraz. Ponad chyba 5 albo 6 creeperów było.
Tak.
Uważaj, uważaj, bo jest lag.
Poczekaj, poczekaj.
Ale nie muszę kopać piasku, hopie, przynajmniej. Przynajmniej nie muszę kopać piachu.
No, creeper za ciebie zrobi zadanie.
O, mam ci gnoju, nie macie.
<laughs>
Gdzie ta łysa? O kurde,
Ja nie mogę!
Ale miałem fuksa.
Ale mi rąbło.
Ale pierdolnęło.
O kurde. <laughs> Ja cię.
Uwaga, to jest jeszcze jeden.
Gdzie?
Gdzieś jest jeszcze jeden. Tam stoi. Łysa torbinda. I mamy w cholerę kości i strzał przynajmniej. Dobra. Jestem specem od rozbrajania creeperów.
No. Ja nie mogę. Tu szkielety, tu zombie. O, tu, tu, tu. Tutaj jest.
Jest dead.
Tutaj jest ten creeper.
Jest, mamy jeden, mamy jeden. Gdzie jest creeper?
Czekaj, tutaj.
Czekaj, bo ci nie widzę.
Ale to ja go spróbuję zabić. Ja, prawie by wybuchł. Jaki fart. Jest, siarkę mam.
Ja też mam siarkę, to mamy dwie siary. Powinien być jeszcze jeden gdzieś tutaj. Tak przypuszczam.
Czekaj. Tak jak u JJ'a. Dobra, creeper za ciebie zrobi, nie musisz wydobywać.
No. Tam była jeszcze jedna jaskinia, tam miałem zbadać gdzieś jaskinię.
Dobra.
I tu jest chyba jedna jaskinia.
Ja będę wydobywał drewno i szukał owiec i tak dalej.
Tak, tu jest. Grzybki halucynki!
Ops.
Kolesiu, grzybki halucynki od Lucynki. Będzie na zupkę.
Fajnie. To git.
Gites majonez. Ile węgla?
Węgla.
Węgla.
Ej, gdzie ty widzisz tyle węgla?
Lito. Dwa. O matko. O kurde.
A, zrobię to szybciej.
Jeden kliper jeszcze. Jest?
Tak?
Zabiłem dwa klipery.
Ile masz teraz siarki?
Powinienem mieć trzy. O kurde, szkielet.
Ja mam jeden.
Ja mam dwie.
Szkielet? Nie, kurde. Ja nie lubię szkieletów.
Chodź mi tu pomóc. Bo mam tylko jedną pochodnię.
Creepery?
Nie.
Szkielety. Ja tam chyba coś widziałem. Gdzie ty jesteś, chłopie? W jakiej jaskini?
Idź trochę tak do przodu, to dojdziesz do jaskini jeszcze jednej. O, widzę twój skin. Znaczy twój ten, nick.
Aha.
Dobra, już wychodzę z tej jaskini, to będziemy mogli sobie zrobić tu kopalnię odkrywkową. Tu jestem, człowieku. Tu. Macham do ciebie ziemią.
<clears throat> Dobra, jeszcze pozostało jakieś 2 minutki, bo sprawdzałem czas. I to co, gdzie? Aha, no.
Tam masz jaskinię, tam możesz iść węgla wykopać.
A no tak! Przenikłem przez ciebie. Widmo normalnie. Ło, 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 ło. Świetnie. Fajnie.
Dobra, mam jeszcze dwa węgla.
Fajnie, że to jest niezbadane, ale dobra.
Ja tam właśnie weszłem.
Widzę twój nick.
I ja twojego też nie widzę. Tam, gdzie jest zakryte ziemią, to tam właśnie stoi szkielecik jeden jest.
Ja! Ale się wali. O kurde, zawaliło się tam gdzieś. Na pewno.
Źleś polazł. Dobra, to ja już wykopię tam tego węgla, bo zanim tego wykopiesz, to ci minie wzrok.
<laughs> Nie no, nie rok. Lecz dwa. Kurde, ile tego węgla tutaj jest.
No to wykopuj, kopuj, kopuj.
Kupuj.
Dobre miejsce, kurde, ten, na magazyn, albo nie wiem, coś tu się może zrobić, ale chłopie, jak tu siedzi tak fajnie. Coś, a, tyś polazł tam, do cholery. Tyś polazł, ale tam gdzie indziej, ja poszłam gdzie indziej. Żelazo, no co za ślepota.
Moje, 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 moje. I tak moje, moje.
O kurde.
O kurde, bo ja mam półtora serduszka, uważaj.
Oła.
No i oddałem ci.
No.
Ja to pierwszy znalazłem, jakby co. Dobra, a
To mogłeś pierwsze wykopać, ja sobie zebrałem jedno.
teraz na górę, na górę, na górę. Tak jest. O kurde, a ty chyba już tu byłeś.
No ja tam już byłem. Po węgiel. Po węgiel.
Aha, aha. Po węgol. <laughs> Dobra.
Dokopałem się do jaskini. Matko boska!
Co?
No właśnie teraz zasypałem sobie przejście.
No właśnie. Dobra, to tak. Już jest po czasie. Dobra. No to kończymy ten odcinek. To już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Do następnego odcinka. Pa.